Witam serdecznie Państwa. Jak zwykle przed wszelkimi turniejami związanymi z dyscypliną koluchstyl są przeprowadzane seminaria. Seminaria są dyktowane tutaj dla sędziów i dla trenerów, a także dla zawodników. Mamy czasami zapytania, czy coś zmieniło się w technikach koluchstyl, czy coś zmieniło się w przepisach i właśnie tutaj zawsze są wyjaśniane, ewentualnie powtarzamy to, co było z tamtego roku, jeżeli nic się nie zmieniło. Mamy w tej chwili 12 Mistrzostwa Polski tylko seniorów. W dzisiejszej dobie ograniczyliśmy te kategorie wagowe z 12 do 7 kategorii i do 7 zawodników w kategorii. Nie robimy tutaj zawodów tak jak w tamtym roku w Warszawie, gdzie mieliśmy ponad 400 zawodników. Nie robimy tak wielkich zawodów w kategorii juniorów, młodzieżowców, seniorów i dzieci, tylko skupiliśmy się na samych seniorach. Przyjechała tutaj reprezentacja Polski plus najlepsi zawodnicy kraju. Seminarium odbywa się zawsze przed zawodami, żeby przypomnieć sędziom, zawodnikom istniejące przepisy, które obowiązują na dzień dzisiejszy w koluchstyl i to seminarium zawsze odbywa się dzień przed zawodami.